Im mniejszy zakres uprawnień władzy publicznej, tym mniej ma ona okazji do korumpowania się. Podam przykład. Obrót paliwami płynnymi uchodzi za zyskowny, prawda? No i jest koncesjonowany. Jak ktoś chce tam prowadzić stację benzynową, sprzedawać paliwa, to musi dostać koncesję. Żeby dostać koncesję, to trzeba spełniać warunki prawne zgodnie z ustawą, prawda? Więc jak ktoś nie spełnia warunków prawnych, to nawet nie idzie, żeby koncesję dostać, bo przecież wiadomo, że nie dostanie, tylko pieniędzy straci i czasu. Wszyscy, którzy się ubiegają o koncesję, muszą spełniać i spełniają warunki prawne. Ale koncesje dostają tylko niektórzy. To co z tego wynika? Ano to, że urzędnik przyznający koncesję musi w swoim wyborze kierować się jakimś czynnikiem pozaprawnym. No bo warunki prawne spełnia wszyscy, ale jakim? No nawet nie śmiem się domyślać. Nawet nie śmiem się domyślać. A gdyby tak zlikwidować koncesjonowanie obrotu paliwami płynnymi, no to nie byłoby żadnego powodu, żeby dawać łapówkę. Ba, nie byłoby komu, bo nie byłoby tego urzędu. Więc już jedna okazja by została zlikwidowana. I mamy dwie strategie walki z korupcją. Jedna polega na tym, żeby likwidować okazję. Bo to przedstawiłem. Bo korupcja znika, a przynajmniej się ogranicza. Natomiast druga polega na tym, żeby podglądać obywateli, podsłuchiwać, a czy aby się prowokować, czy aby się nie korumpują i tak dalej. Tworzyć biuro centralne, biuro antykorupcyjne. No, tych instytucji jest całkiem dużo. Prowokacja policyjna została zalegalizowana, a korupcja się ma znakomicie, jak pan sam zauważył.